To długa historia.
Wydawać by się mogło, że niezwykle ciężko stworzyć dużą, niemonotonną, pokrytą piaskami pustynię, która jednak zachęca do eksploracji, a jej miejsca potrafią być charakterystyczne i ciekawe. W tym materiale, jak przy ostatnim, podam listę w mojej ocenie najbardziej klimatycznych miejsc w Varancie i co ciekawe, nie wszystkie z nich to miasta. Co mi się podoba w Varancie, to to, że te wszystkie mieściny i miasta są bardzo różne. Pomijając duże ośrodki, albo przynajmniej te większe jak Ishtar, Morasul i Bakaresh, to mamy też, można by rzec, małe tematyczne osady. Kowalskie Bensala, górnicze Benerai, ale jest też rolnicze Lago. Każda ta lokacja ma w sobie coś bardzo charakterystycznego. Lago jest czymś zupełnie innym niż przyszło nam do tej pory obserwować w Varancie. Jest trawa, są palmy, jest morze i połowa mieszkańców jest upalona bagiennym zielem. To chyba właśnie przez tą odmienność miasto to tak zapada w pamięci, bo kojarzymy Lago właśnie z zielenią, przez co wydaje się nam przyjemne. Jest tak przyjemne, że podczas mojej rozgrywki, nawet grając po stronie koczowników, niechętnie pomagam Szakierowi w ataku na Lago, a o Vatrasa w więzieniu nawet nie dbam. Miasto Bakaresh dzieli się na dwie części. Na dole rozpościera się niewielkie miasto. Ludzie zajmują się głównie handlem i wykopaliskami w miejscowych ruinach. Nie jest to miasto wolne od problematyki. Pustynni rabusie koczują nieopodal miasta, a koczownicy zajmują dużą oazę niedaleko. Dodatkowo niewolnicy zjadani są przez lwy w ruinach. Istotnym punktem miasta jest oczywiście wielka arena. Drugą taką możemy zobaczyć dopiero w Morasul. Zaraz obok areny jest mównica, z której swoje kazania wygłasza czarny mag Amul.
Jesteśmy ludem wybranym. Bogactwo dla nas, władza dla Beliara. A jego królestwo nastanie i zadrżą ci, ku którym skieruje swój gniew. Więc zapłać złotem, bo inaczej zapłacisz krwią.
Ciekawsza rzecz dzieje się wyżej. W skałach jest bronione wejście do świątyni. Świątynia to potężny i niezwykle charakterystyczny, piętrowy kompleks pomieszczeń mieszkalnych i magazynowych. Jest nawet i potężny dwupokojowy chroniony skarbiec pełen złota i skrzyń. Nad tym wszystkim jest wielki obelisk. Zaraz obok wejście do sanktuarium Beliara, w którym przesiaduje czarny mag i zarazem dowódca Bakareszu o imieniu Tisgar. Kompleks świątynny powoduje, że lokacja ta jest bardzo charakterystyczna. Miejscowi handlarze mogą kojarzyć się nam z bliskowschodnim targiem, a samo miasto zbudowane na starożytnych ruinach jest niczym nadbudowywana ciągle Troja.
Varant jest, albo inaczej Varant jako lokacja może być powtarzalny. Te same domy, te same wydmy, te same ruiny. Po kilku godzinach biegania człowiek może się znudzić samym niezmieniającym się otoczeniem. To częsty problem pustyń w grach. Mam wrażenie, że twórcy Gothica zdawali sobie z tego sprawę, dlatego dodawali niewielkie miejsca na pustyni, które przykują uwagę, urozmaicą krajobraz i zaciekawią gracza. Jednym z takich miejsc jest grobowiec Haranho po północno-zachodniej stronie Varantu. Za lokacją stoi też ciekawa historia. Haranho był pradawnym wojownikiem. Odłączył się on jednak od wyznawców Innosa i dołączył do wyznawców Adanosa. W akcie zemsty pradawni wysłali za Haranho zabójców. Ten po wielu zamachach im uległ i został zabity. Inni koczownicy wykradli jego ciało i ponownie pochowali go w tak zwanej Zielonej Dolinie. Obecnie jednak niegdyś Zielona Dolina to porozrzucane szkielety i łodzie, leżące w piaskach pustyni setki, jak nie tysiące lat. To stare korzenie i gałęzie wystające z pustyni w mrowich ilościach. Lokacja niesamowicie działa na wyobraźnię i bardzo dobrze się prezentuje. Nie jest to jeszcze pora na Mora Sul. W tym punkcie chodzi mi natomiast o jego ruiny. O ogromne starożytne miasto pradawnych. O wielkie połacia nieprzebytego, piaszczystego, pełnego niebezpieczeństw obszaru. Nie jestem fanem ruin na pustyni, ale co trzeba oddać, te w Mora Sul są najciekawsze. Przykładowo ruiny Al-Shedim przez misję, która jest z nimi związana, czytaj odszukiwanie artefaktów, są potwornie, koszmarnie nudne. Po 10. okrążeniu Al-Shedim niemal przewracają mi się flaki i bez różnicy, czy używam do tego poradników, by przyspieszyć proces, czy też nie. To zawsze trwa ohydną ilość przepalonego czasu. Jednak te ruiny w Mora Sul są dużo ciekawsze, a wynika to z licznych, nachodzących na siebie wątków. Odnaleźć możemy tam starego Mezira, opowiadającego nam historię Zubena. Możemy poznać losy Ramireza, zobaczyć ukrywających się w okolicach koczowników, a także możemy znaleźć ściganego przez asasynów Hassana wraz ze swoją grupą, którego wątek ciągnie się od Bensali przez Mora Sul aż po Ishtar. Przede wszystkim te ruiny Mora Sul to trochę teatr działań, gdy bawimy się w łowcę głów dla Bendaro. Teraz kolej na najbardziej elitarną lokację ze wszystkich. O ile modyfikacje pozwalają nam wejść bez potrzebnej ilości reputacji u asasynów, uprzednio płacąc ogromną daninę, to w podstawowej wersji gry, aby wejść do stolicy asasynów, miasta Zubena, trzeba jednoznacznie określić się jako asasyn.
Dzięki temu zabiegowi przed wstąpieniem do Ishtar musimy podjąć decyzję o tym, że koczownicy i znani nam magowie wody są naszymi wrogami. W Ishtar nie ma już tego klimatu arabskiego co Mora Sul. Głównie przez swoją bramę i symbolikę otwarcie odwołuje się do starożytnej Persji. Ishtar nie jest miastem, lecz pałacem i zarazem siedzibą zwierzchnika asasynów, bogatego Zubena, ale to też miejsce głębokich spisków. To właśnie tam dowiadujemy się, że początkowy wątek kradzieży rudy z Bensali to tak naprawdę spisek mający na celu odsunięcie Zubena od władzy. Szybko zdajemy sobie sprawę, że w Ishtar liczy się tylko władza i złoto. Najbardziej wtedy, gdy jesteśmy poddawani próbie, a wszyscy robią co mogą, by nas zabić. Ishtar to elitarna lokacja, gdzie spiski i niejasne interesy nas otaczają. Wyjątkowo ciekawe i fabularnie niebezpieczne miejsce. Ale za to przełęcz do Varantu to dość magiczne miejsce. Idąc drogą od Trelis na południe, z każdym krokiem otoczenie zieleni, w którym tkwiliśmy, zmienia się w złoty kolor piaskowca. Zielona trawa blaknie i się przerzedza i powoli wchodzimy w ten pustynny klimat, mijając zniszczoną karawanę i porzucony namiot waranckich handlarzy. Po przejściu tego małego Grand Canyonu i wybiciu bandytów mijamy nieformalną bramę Varantu. Przed nami rozpościera się zupełnie inny obraz niż ten, do którego przywykliśmy. Zamiast zielonej trawy, nieprzebyte piaski pustyni. Zamiast drzew sporadyczne palmy. Dziesiątki akrów starożytnych ruin, a przy tym wszystkim klimatyczna braga. A do tego oczywiście obozowisko przed Bragą. To właśnie tam, dochodząc do obozowiska, a dokładniej do studni Abbasa, możemy usłyszeć klasyczny już cytat.
Wędrowcze, nie przechodź obojętnie, nie odrzucaj okazji, jaką zapewnił ci los.
Otoczone pustynnymi ruinami miasto na wzgórzu z piętrzącym się do góry pałacem. Wysokie wieże, uliczni handlarze, stragany i asasyni. Tak opisałbym to miasto najszybciej. Zakładam, że każdy z was, kto choć raz był w Mora Sul, doskonale umie sobie to zwizualizować.
A, Mora Sul. Złoto, interesy, lodowate piwo.
Mam wrażenie, że twórcy, chcąc stworzyć bliskowschodni klimat w miastach Varantu, w Mora Sul zaimplementowali to najlepiej. Do tego dochodzi dużo misji powiązanych właśnie z handlarzami, co pozwala solidnie odróżnić te misje od innych w grze. Cały wątek z kluczami do świątyni niesamowita sprawa. To właśnie w Mora Sul mam największe odczucie, że złoto w południowej krainie jest najważniejszym towarem, ważniejszym tam od wolności czy idei.
I do tego arena. Arena, na której przyjdzie nam walczyć nie tylko z lokalsami, ale też z koczownikiem, Nordmarczykiem czy nawet Kor Angarem. Dzięki temu zabiegowi mamy świadomość, że arena w Mora Sul to nie tylko lokalna arena, taka sama jak w Bakareszu, ale to arena, na której walczą najlepsi z najlepszych, z różnych zakątków świata, od ludzi wolnych po niewolników. Arena ta jeszcze lepiej działa na modach, kiedy przeciwnicy to konkretne wyzwanie, nawet na niższych poziomach trudności. A jak to wygląda u was? Jakie są miejsca z trzeciej części, które was prześladują, gdy ktoś rzuci hasło ulubione miejsca Varantu w Gothicu Trójce?
Dzięki. W dzisiejszych czasach nie ma nic cenniejszego niż kilku oddanych przyjaciół.